Aktualnie mamy ofertę śniadaniową. Nie mamy wrapów.
Widzę go tam, dwa kilometry. Dwie minuty i dwa kilometry. Nie zdążę. Kilka sekund mi braknie. Chyba że biedzie pierwsza lepsza rajka wolna. Bo jak nie, to jestem w dupie. Zobaczymy. Takiej akcji jeszcze nie miałem, no. Zapomniałem. Dobrze, że zaczęło to mrygać, bo jakby nie mrygało, to już w ogóle. Minuta mi została, nie zdążę. Nie, cztery dwadzieścia dziewięć, no to dwadzieścia dziewięć i trzydzieści, czyli dwie minuty. Ale nie zdążę, nie ma opcji. Gdzie ten parking? pięćset metrów.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
I dupie. Ja pierdolę załadowany. No i gdzie mam stanąć? Jaka opcja? Tam jest szpara, ale nie wjadę. No ni ja nie wjadę, k***a. Już widzę, że mam... Minuta mi została. Ja...
Zmieniam trasę.
Zmieniaj trasę.
pięćdziesiąt metrów.
Przerwa mryga.
Skręć w lewo.
Ni... Tam jest. Ale nie przejadę tu. No jak mam przejechać? Staję. Obojętnie. A bieg się zmieni. Dobra, i co mnie to obchodzi? I nic, kurwa. I stoję tu na drodze i pier... Dupę schować. Oby dupę schować na prosto. cztery trzydzieści. Dobra, stop. Dziękuję. Gaszę.
Przejedzie tam tyłem? Tego nie sprawdziłem, czy tam w tej szparze przejadą. A już stoję i tak paruje. Ze mnie tak paruje. Zimne. Przejadą. Przejadą. I dupa. Wskoczyła cztery trzydzieści jeden. Nie wiem jakim cudem, jak gasiłem, było cztery trzydzieści. Brakło mi paru sekund. Wstawać! Oczywiście skręciłem nie tam, gdzie trzeba. Powinienem jechać tam, a stoję tam. I wykrętka na rondzie. Ja to piję sok z dzikiego bzu, który sam kradłem za stodołą, a nie jakieś Mountain Dew.
Tylko chcę je mieć. Hej! Niespotykany kolor oczu masz.
O cholera! Ktoś mnie bierze! Co jest grane? Bo tu przecież jest zagęszczenie wszystkiego. Nie wiadomo gdzie, do kogo kto stoi i nic więcej. A tu jest pięćdziesiąt firm i żadna nie jest oznaczona, gdzie się znajduje, nie? No i sobie szukaj. Jestem nieogarnięty, wracam od klienta w garniturze. Prawie. Wszystko będę musiał na załadunku wpakować. Cały śmierdzę tym dziadostwem, bondem muszę się spsikać. Bo tam może jakie baby będą. Jak zwykle bądź mądry i znajdź se firmę, bo tabliczki oczywiście nie ma. Tam jest jakiś wiadukt, po którym utnę się zaraz, więc nie jadę dalej. No i nie wiem gdzie, kurwa. Bo nie można dać tabliczki. A najgorsze są te mopy z tymi blaszanymi zlewami, kiblami i wszystkim. Od razu jak się wchodzi, to ja nie wiem, czy się łączy z tą blachą ten smród. To wszystko później pordzewieje. Na prawe lustro nie widzę nic. Jadę po prostu na ślepo. Bo na lewe to bym widział, a na prawe nie widzę, ale dobrze, że był luz między trzema ciężarówkami. No to gdzieś tam, gdzieś tam wjadę w którąś rampę. Chyba. A jak pierdolę, to będzie tylko, to tylko zaiskrzy.
Czy idziesz do mnie? A jak ja wyjdę się teraz wysikać, to mnie zjesz. Chodź. Kim, czyj ty jesteś? Niczyj? Na tym przystanku jest zakaz ludzików. Na przystanku jest zakaz ludzi. No ale nie ma, że zakaz ciężarówek. No i podchodzę do dyspozytorni i mówię, no ja chciałem papiery, mówię, na, na Olsztyn jadę. On mówi, skargi i zażalenia proszę pod numerem, to tam podał mi numer do jakiegoś tam szefa działu. Ja mówię, jakie skargi i zażalenia? Ja przyszedłem do pana spytać się, czy mogę odebrać już papiery. Mówię, bo co oddział, to inne zasady. I gościu mnie wysłał już, że skargi i zażalenia pod numer telefonu. No nie wiem, nie da się z ludźmi rozmawiać jak z ludźmi, tylko z jakimiś maszynami. Pier... Poszedłem teraz na magazyn zobaczyć, czy jest w ogóle jakiś kibel. No i się załatwiłem, wracam. Wszedłem jakimś y, otwartym, otwartą bramą, a, a chcę wyjść i, i nie ma wyjścia, nie? No to podchodzę i się pytam grzecznie. Stoi jakiś gościu, mówię, przepraszam bardzo, gdzie tu jest wyjście? No to jak mi odpowiedział? Jakie wyjście? Ja mówię, no, no wyjście, no to znaczy, że chcę wyjść z tego magazynu. No tam, ślepy jesteś? No tak mi tak odpowiedział, mówię, jakby nie było zastawione, to bym widział. Żeś naładował, mówię, palet, to nie widzę. No bo ja zaczynam zawsze grzecznie. Nie zawsze rampy są standardowe. Czasami trzeba go tu obniżyć, tu go podnieść, tam obniżyć. Zrobić taką układankę, bo to na przykład jest ściana, nie rampa. I o, tutaj pan ma takie coś. Jednak ładują. To była taka stara baba, taka, a, taka robiąca się na taką fifa rafa, taka młodzieżowa i w ogóle. No i do mnie zagadała. Ja mówię, a mówi, a wiesz co? Podjedź jak na jedenastkę. Ja, no po, podjeżdżam, patrzę, jedenastka zastawiona. To ustawiłem się na dziesiątce na wszelki wypadek, bo już mi się nie chciało kołować. Ona idzie, a sorry, wiesz, pomyliłam się. Na jedenastce jeszcze jakiś fiut stoi. I ja teraz nie wiem, może fiut to jest określenie kierowcy i to jest takie ładne określenie. No tamten powiedział, zdejmij fiuta, też był kierownikiem. Tutaj kierowniczka powiedziała, że jakiś fiut stoi. To może jednak to jest fajne określenie, no nie wiem. Go, ale kurde, ale to musi żreć, ty, a to ma obroże. Co to jakiś wilk?
W nocy nie ma gdzie stanąć, a w dzień jestem prawie sam. Sam wolny jak ptak na zadupiu. Bo normalni ludzie to pracują w dzień, a nie w nocy. Ten z takiego ładnego mana, żeby sobie nie zapaskudzić w kabince, zeżarł jakąś zupkę ze stacji i kubek zostawił, nie? No, a dzisiaj pauzuję na wyjeździe z mopa. Wspaniałe miejsce.
Parking bezpłatny. Czynne szósta dwudziesta trzecia.
Szkoda, że nie było miejsca. Aktualizacja patologii. Zostało mi dwadzieścia pięć minut jazdy i trzydzieści pięć minut czasu jazdy. Dystrybutor ktoś się p***dolił. Plac zabaw na stacji zamknięty, ale można łatwo przejść. Rzucając nogę, proszę Państwa. Zamknęli plac zabaw w lesie, bo jest COVID. Ale w altance można siedzieć. I na zakończenie mam wrażenie, jakbym jechał do tyłu.